Pozdrawiam serdecznie, piątek, więc wiadomo, zapowiedzi, a troszeczkę się dzieje, dobrze się dzieje. Mówimy jak jest. Poprawiamy mikrofon, żeby dobrze było słychać. Lecimy z tym koksem. Zaczynamy od takiej mini, mini jednej informacji związanej z wagą junior ciężką, interesującej nas, no bo niejako dwóch ludzi, nie niejako, tylko dwóch ludzi związanych z polskim boksem, czyli z jednej strony Mairis Briedis, z drugiej strony Lawrence Okolie. Czytamy wypowiedzi, oczywiście jestem pewien, że Kalle Sauerland był za tym, żeby zdecydowanie takie wypowiedzi ze strony Mairisa Briedisa były. Wypowiedź, jedyne co mnie może powstrzymać przed przejściem do wagi ciężkiej, to walka z Lawrence'em Okolie. Wiadomo, podchody, ile Eddie Hearn za tą walkę zapłaci, się zaczęły, no ponieważ tutaj chyba nie ma żadnej wątpliwości dla nikogo, że jakby Briedis w tej chwili zawalczył w wadze ciężkiej, to zarobiłby, nie wiem, 1/5 tego, co dostanie za walkę z Lawrence'em Okolie. Jak zresztą słyszycie, mówię z tego, co dostanie, bo to jest dla mnie przesądzona absolutnie sprawa, no bo nie ma nikogo w tej chwili, kto się bije o to, żeby zapłacić ciężkie pieniądze Mairisowi Briedisowi za walkę w kategorii ciężkiej. Takich ludzi nie ma w tej chwili. Natomiast sam Eddie pewnie w tej chwili trochę żałuje, publicznie powiedział, że on chce tej walki, Lawrence Okolie chce tej walki i tą walkę zrobimy. No, w tym momencie za każdym razem, jak się zaczynają te rozmowy z Sauerlandem, reprezentującym, przypomnę, Mairisa Briedisa, no to panowie mają to pewnie gdzieś nagrane na telefonie i jak jest za mała suma, to pokazują tą liczbę. Dla mnie nieunikniony pojedynek w wadze ciężkiej. I tak jak mówię, to takie klasyczne PR-owskie stwierdzenie, że tylko to może mnie powstrzymać. No to przejdź, Mairis, do wagi ciężkiej i zarób zamiast 300 czy 400 tysięcy dolarów zarób 35 albo 50 za walkę w wadze ciężkiej, bo więcej by nie dostał. Nie ma zainteresowania Mairisem Briedisem, tak jak mówiłem, waga junior ciężka ciągle, a właściwie bardziej, zauważyłem ostatnio po kilku rozmowach, jest traktowana jako waga przejściowa przed wagą ciężką. Na temat wagi mały, ale byk to nawet się nie będę wypowiadał, bo dla mnie walka Rivasa z nie tak dawnym, a właściwie dawnym, co ja mówię, nie tak dawnym, czas leci, rywalem Artura Szpilki, czyli Jenningsem, no to jest klasyczny przykład, czym jest ta kategoria wagowa. Z jednej strony Rivas, ok, w wadze ciężkiej, fajnie wyglądała walka z Dylanem Whyte'em, o którym później oczywiście.
Natomiast no to jest gościu, który niczego specjalnego nie pokazał, walczy o tytuł mistrza świata od razu, no bo innych chętnych nie było. Także jak widzicie, Mairis Briedis naturalnie można by powiedzieć, że chce przejść do wagi Bridger. Natomiast słyszeliście kiedykolwiek jedno słowo od niego na temat wagi Bridger i sensu przejścia tam? No nie, bo nie usłyszycie. Weźmie pieniądze i to duże, bo tam pójdą naprawdę dużo, duże pieniądze. Wiem, jak wyglądały opłaty finansowe za walkę z Krzyśkiem, więc domyślam się, że za zjednoczenie tytułów będzie dwa razy tyle, czyli bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo pieniędzy. Oby jak najszybciej, żebyśmy mieli to z głowy. To tyle, jeśli chodzi o... Zastanawiam się, czy coś jeszcze z takich naprawdę ważnych rzeczy, żeby wam głowy nie zajmować tymi zapowiedziami, które będą jedna gala w Polsce, dwie w różnych miejscach, Gibraltar i oczywiście Rosja, to pojedynek też waga cruiser. I chyba od tego zaczniemy. A właściwie nie, zaczniemy od Warszawianki, hotelu Warszawianka. Bardzo miłe wspomnienia, bardzo przyjemnie tam było. Miałem tam okazję przebywać przed walką Atomic Bulla Olivera McCalla w Polsce. Bardzo przyjemny klimat. Z przyjemnością bym kiedyś do hotelu Warszawianka wrócił, bo naprawdę wszystko było dograne na maks. Natomiast to jest ta część dookoła, ważniejsze jest to, co jest na ringu. Wiadomo, że to są ciężkie czasy, jeśli chodzi o organizację gali. Na przykład Marka Matyi jest chyba najlepszym teraz potwierdzeniem tego, no bo walczy po raz trzeci. No nie wiem, czy walka z Bartłomiejem Grafką. Wiem, że tam wypadał zawodnik zastępczy za zastępczego. Czytam to, co piszą inni, wbrew ogólnie powszechnej opinii, że nic mnie nie interesuje, co inni mówią. Kompletnie nieprawda. Po prostu czytam i przerabiam po swojemu i mówię o tym. Rozumiem, że chodziło o uratowanie pensji Marka Matyi, no bo prawda jest taka, że gdyby tą walkę odwołano, no to cały obóz treningowy, wszystko co robił, poszłoby kompletnie na marne. To jest jedyny powód, dla którego tą walkę można uzasadnić, bo sportowego nie ma. Przypomnę, to jest trzeci pojedynek, chyba pierwszy raz w 2016 lub 2015 roku walczyli, bardzo, bardzo dawno temu. Zakończy się pojedynek tak samo, czyli zwycięstwem Marka Matyi. Dwie walki, których chciałem się zatrzymać. Zanim o Czerkaszynie, walka Louis Garbey kontra Tryc.
Nie rozumiem tej walki. Nie rozumiem tej walki. Ja wiem, że jest, naprawdę wiem, że jest pandemia. Nie będę podawał przykładów wielkich promotorów, gdzie jest pandemia i walki, jak widzicie, są. Rewelacyjne zestawienia są. Nikt już o pandemii dawno nie mówi, bo te czasy się już skończyły. Opowiadania i zwalania wszystkiego na pandemię. Natomiast Mr. Garbey z Kuby przez Hiszpanię dla Tryca to jest dla mnie niepotrzebna walka. To jest niepotrzebna walka w tym sensie, że Trycowi, którego postępy bardzo cenię, bo naprawdę bardzo cenię, zupełnie ta walka nie jest potrzebna, bo to mu nic nie da. Ja już nawet nie mówię o tym, że tutaj jest różnica za duża klas sportowych, no bo ekscytowanie się w jakikolwiek sposób tym, że Garbey ma 6 zwycięstw, no jest nieuczciwe wobec odbiorcy, dlatego że podsumowałem sobie, poświęciłem na to całe 2 minuty, dorobek rywali Luisa Garbeya z Kuby przez Hiszpanię, 32 zwycięstwa, 75 porażek. Innymi słowy, no, walczył z nikim. Taka jest prawda. Jedyny zawodnik, z którym walczył, i to jest zawodnik, który byłby fajny dla na przykład, może później. Dla na przykład, dla Tryca to jest, walczył, zapisałem sobie z Carlosem Monroe, który teraz ma 17-0. Jak z nim przegrał Garbey, to miał 16-0, ale to było 3 lata temu. To było bardzo dawno temu. Przypomnę, Garbeya nawet nie znajdziesz w BoxRecu, ponieważ wypadł, on 2 lata nie pokazywał się. To byłaby fajna walka. Ja uważam, że jak mogę podrzucić kolegom z knockoutu jakiś pomysł, to proszę zróbcie walkę dla Tryca Carlos Monroe. Fajna walka. Przynajmniej coś będziemy wiedzieli o Mateuszu Trycu, dlatego że no nie, ja nic nie będę wiedział po tej walce z Garbeyem. Kompletnie nic. To mi zupełnie nic nie da. Myślę, że czas wreszcie wygrać przed czasem. Czas wreszcie wygrać przed czasem. Fajnie wyszło dla Tryca. Jestem absolutnie za tym, żeby tą walkę wygrał i poprosił swoich promotorów o to, żeby ci rywale naprawdę mieli jakiś sens, bo dla mnie Garbey nie ma żadnego sensu. Na zasadzie, no trzeba wyjść na ring, tylko powtarzam, no trzeba powoli już zapomnieć o nie wiem, wymówkach z tą pandemią. Naprawdę trzeba powoli zapomnieć, bo cały świat już o tym zapomniał. Popatrzcie, ja już nawet nie mówię Stany Zjednoczone, Anglia i tak dalej, i tak dalej. Jakie robią walki. Nie może być tak, że wszędzie na świecie już są prawie te walki normalne. Da się to jakoś składać, natomiast u nas ciągle będzie, a to jest, dotyczy to ogólnego sformułowania, ogólnie wszystkich. Mówi się, o nie, pandemia to, pandemia tamto i tak dalej.
Męczące to powoli się robi. Słowo honoru. Jestem fanem talentu Tryca. Bez dwóch zdań. Na pewno będę oglądał galę, bo oglądam. Teraz przechodzimy do głównej walki wieczora, mianowicie Czerkaszyna. Jak wiecie doskonale ci, którzy oglądają tego vloga, również jestem wielkim fanem, wielokrotnie o tym mówiłem, talentu Fiodora, natomiast podobny przypadek jak z Trycem. Ta walka nie ma sensu. Ta walka nie ma sensu sportowego, wiem. Teraz do pandemii dojdzie jeszcze długa przerwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest prawda. I pod tym względem, jeśli będziemy, ta narracja będzie jeśli ta narracja będzie prowadzona w taki sposób, to jest okej. To jest w porządku rywal, jeśli chodzi o podtrzymanie aktywności i tak dalej, i tak dalej. Ale pisanie i mówienie, że to jest walka z byłym pretendentem o tytuł mistrza świata, kiedy tym byłym pretendentem o tytuł mistrza świata Maciel był 10 lat temu, dekadę, dokładnie, dekadę, no to jest po raz kolejny granie sobie w bambuko z odbiorcami. 10 lat temu. To co będziemy mówili, nie wiem, to zaczniemy niedługo mówić, 20 lat temu był, mieliśmy już takie przykłady. To jest niepotrzebne, to mnie drażni. Po co? Tak samo jak na przykład wypowiedzi, że to jest kolejny krok w rozwoju dla Fiodora Czerkaszyna. To nie jest żaden krok w rozwoju dla Fiodora Czerkaszyna, bo Fiodor Czerkaszyn jest 4 razy lepszy niż Maciel. Jakby ta walka była 10 lat temu, jakby przenieść tego Maciela sprzed 10 lat, to tak, ale nie przenosimy tego Maciela sprzed 10 lat. To jest walka, którą ma wygrać zawodnik, który jest, nie wiem, w pierwszej 30 dla mnie na świecie, jeśli chodzi o Fiodora Czerkaszyna, z gościem, który jest setny. Więc w jaki sposób to jest następny krok? Bo takie rzeczy w wywiadach czytałem. W którym miejscu to jest następny krok dla Czerkaszyna? Ja przypominam jedną podstawową prawdę, jeśli chodzi o boks. Przeskoczenie z miejsca 100 na miejsce 30 jest łatwe. Każdy następny krok to się dopiero zaczynają prawdziwe schody, bo zaczynasz trafiać na tych, których trafisz swoim najmocniejszym ciosem, a oni się uśmiechają i oddają ci dwoma. To przejście jest najtrudniejsze. To jest taka walka, która została zrobiona po to, żeby pokazać największy talent trenujący obecnie w polskim boksie, bo jakby nie było, sam o tym wielokrotnie mówił, Fiodor Czerkaszyn będzie reprezentował, jak będą walki o tytuł mistrza świata, Ukrainę, a nie Polskę. I absolutnie nie mam z tym żadnego problemu, tylko ta narracja niepotrzebna. Odpuścić sobie te 10 lat temu był mistrzem świata, odpuścić, że to jest następny krok, bo następny krok czy następny step to jest dla mnie wtedy, kiedy dostajesz trudniejszego rywala i musisz więcej pokazać. Nic więcej Fiodor Czerkaszyn w tej walce nie musi pokazywać. Dla mnie wygrywa tą walkę przed czasem, gdzieś, nie wiem, siódma, ósma runda.
Nie widzę problemu. Obejrzę z przyjemnością również postępy Rafała Wołczeckiego, to też interesujący pięściarz, absolutny początek, dlatego podobnie jeszcze raz podkreślam, ci, którzy znają mnie, ja nie wydaję opinii na temat zawodników po 3, 4 czy 5 walkach. Dla mnie pięściarz jest może nieukształtowany, ale takim, o którym można coś powiedzieć, kiedy ma walk 15, z czego połowa z zawodnikami z dodatnim rekordem. To wtedy na temat jest temat zawodnika w szerszej postaci niż najlepszy w swoim województwie istnieje. Także z przyjemnością zobaczę pojedynek tych pięściarzy, natomiast niczego tutaj jakiegoś dramatycznego w tych pojedynkach się nie spodziewam, ani jakichś wielkich pokazów boksu, no bo nie bardzo wiem, jak one mogą być. Nie bardzo wiem, jak one mogą być. To będzie przyjemność oglądania paru zawodników, których wymieniłem, Tryc, Wołczecki czy Czerkaszyn kontra zawodnicy, na których tle oni mają błyszczeć. I dopóki wszystko byłoby mówione pod tym kątem, jest super. Jest ekstra, nie dorabiana była ideologia, to jest odskok, przeskok, wbicie się gdzieś tam. Wszyscy wiemy, jak wygląda sytuacja i to jest zupełnie niepotrzebne. Także to tyle, jeśli chodzi o moje typy. Wypowiedziałem się już na ten temat, a Wołczecki też przez KO. Kolejne KO tego zawodnika widzę, życzę jak najlepiej absolutnie wszystkim, tylko mówię, bez dorabiania ideologii, bo to obraża inteligencję tych, którzy na boksie się znają. Teraz jeszcze jedna walka, która się dzieje, właściwie obie się dzieją tam po waszej stronie, a nie po mojej, więc Tiszczenko kontra Mchunu 8-0, 6-0 kontra 22-5. Mchunu ma więcej nokautów, 13 niż złoty medalista olimpijski z 2016 roku, czyli Tiszczenko. Pamiętam Mchunu z 2016 roku, czyli 5 lat temu, dawno, dawno temu, kiedy walczył w tej takiej pierwszej walce Aleksandra Usyka w Stanach Zjednoczonych i to wszystko miało być takie rewelacyjne wejście Usyka natomiast rewelacyjne nie było. On to wygrał. Oczywiście, że to wygrał. 3 razy leżał na deskach Mchunu. To też wam coś mówi o odporności Mchunu na ciosy, no bo to było 5 lat temu. Padać 3 razy po ciosach Usyka, no to jest, to dwie rzeczy znaczy. No po pierwsze znaczy to, że wielkiej szczęki nie masz, a że siła ciosu Aleksandra Usyka jest, że tak powiem, pod znakiem zapytania w tych wyższych kategoriach wagowych, to już jest zupełnie inna sprawa. Także tutaj Rosyjscy koledzy zaryzykowali, stwierdzili, że idziemy na tytuł mistrza świata. To w ogóle tam będzie tłok niedługo w WBC, no bo to jest oficjalny eliminator WBC do walki z tym, który wygrał z Michałem Cieślakiem, czyli Ilungą Makabu. Tych eliminatorów się zaczyna dużo robić, tam będzie tłok, jeśli chodzi o ten pierwsze 4 miejsca w kategorii junior ciężkiej rankingu WBC, natomiast no to już jest problem WBC. Ja każdą z tych walk chętnie zobaczę. Różnica dosyć poważna, bo jeden 140 dni rosyjscy koledzy policzyli bez walki Tiszczenko, natomiast aż 462 dni bez pojedynku dla Mczunu. Ostatni raz walczył z Lebiediewem, który w ogóle miał tej walki nie wziąć, bo wcześniej już przeszedł na emeryturę. A tutaj zmienił zdanie i pojedynek przegrał. Także tutaj faworytem moim jest Tiszczenko, wygrana na punkt. Co my tutaj mamy jeszcze? No wiadomo, co mamy jeszcze. Przed chwilą zobaczyłem ważenie z Gibraltaru. Pierwsze wrażenie jest, że no Sasza nie wygląda dobrze. Sasza niby waga ta sama, tam chyba kilogram różnicy między ostatnim pojedynkiem, ale taki jakiś miękki na ciele mi wygląda. Nie wiem, czy odnieśliście to samo wrażenie, ale taki jakiś jakby niedotrenowany, jakby to po prostu no, czegoś brakowało, jakiś jednostek treningowych. On nigdy nie robił siły. To nie jest zawodnik, który spędzał miesiące podnosząc ciężary i tak dalej, i tak dalej, bo to nie on. To nie jest jego sposób przygotowań. Nigdy nie był. Natomiast no, nie wyglądał dobrze. Jest takie ujęcie, wrzucam w tym momencie fotę, gdzie on stoi z boku, no to takiego brzuszka u niego to ja nie pamiętam. Naprawdę nie pamiętam, żeby tak było. Wiadomo, przeszedł koronę, więc to na pewno mu nie pomogło. Była przerwa treningowa. A powiem szczerze, że jestem dosyć zaniepokojony, bo chciałbym, żeby wygrał tą walkę Sasza Powietkin, ekstra gościu, można mu kibicować, natomiast będzie znacznie trudniej niż w pierwszej walce. A pamiętamy, jaka była pierwsza walka. W pierwszej walce dwa razy leżał na deskach i to wydawało się, że jest kwestia czasu, kiedy zostanie znokautowany przez Dylana Whyte'a, który wyglądał doskonale, no bo dla niego 112 kg, 103 kg dla Powietkina, no to jest naprawdę mało. To jest też podobne porównanie, tylko w drugą stronę na minus. To jest niby ta sama waga, co miał, ostatnio, tam jest 2 kg chyba różnicy w wadze ciężkiej, przy tym wzroście tych facetów 2 kg, to wiecie, co to jest. To jest jeden obiad albo jedno mniej wyjście do toalety. Tak to wygląda. Natomiast wygląda nieporównywalnie lepiej. Wygląda znacznie lepiej.
Te 2 kg się przełożyły na 2 kg mięśni. To zupełnie tak w tej chwili wygląda, natomiast wszyscy wiemy, że mięśnie nie walczą. Eddie Hearn zapowiada spektakularny knockout, a ja przeglądnąłem dla Was, jak wyglądają notowania po jednej i po drugiej stronie oceanu. W Anglii pieniądze już przed ważeniem. Jeszcze nie znalazłem typów po ważeniu, które skończyło się, nie wiem, godzinę temu. Nawet nie całą godzinę nagrywam to w tej chwili. Natomiast bardzo duże pieniądze szły w stronę Whyte'a i te notowania stały się coraz bardziej korzystne dla niego. To znaczy pieniądze leciały na zwolenników Whyte'a, którzy mówili, że ta walka po pierwsze skończy się szybko, bo to jest ciekawe. Jest bardzo wiele wpłat tych, którzy uważają, że walka nie będzie trwała więcej niż 4 rundy. Ciekawe, ciekawe. Ja uważam inaczej, ale no coś w tym jest. Wrzucam wam w tej chwili parę tabelek dla tych, którzy chcieliby poanalizować na spokojnie, a nie tylko słuchać to, co mówię, co mówią i co myślą bukmacherzy po obu stronach oceanu, więc na początku oczywiście będzie to, co myślą w Anglii. Za chwilę następna tabelka. No, dla tych, którzy tylko mnie słuchają, no trzeba będzie wrzucić na sekundę popatrzeć, bo nie będę opisywał całej tabelki. Jak wygląda to po tej stronie oceanu? W Anglii większym jest faworytem jednak Whyte niż jest tutaj w Stanach Zjednoczonych. Ciągle ceni się chyba bardziej umiejętności techniczne Saszy Powietkina. Natomiast no, że jest faworytem, to nie ulega żadnej wątpliwości. Jest faworytem na to, że wygra przez nokaut. Nie na punkty. Nie ma praktycznie żadnej kategorii, w której bukmacherzy uważają, że ma szansę Powietkin. Nie są to jakieś wielkie różnice. Nie jest to 10 do 1, że w ogóle nie ma o czym mówić. Natomiast no nie wiem, postawienie 1000 na Powietkina to jest w zależności od bukmachera to jest od 2800 do 3100 wypłata, czyli 3 razy, około 3 razy, bo to chyba najbardziej oddaje to, co się dzieje. No nie wiem. Z 10 osobami rozmawiałem na ten temat. No i powiem tak, że z 10 osobami rozmawiałem na ten temat i 8 z nich powiedziało, że Powietkin wygra przez nokaut. I to nie był gościu w firmie, który myje samochód, tylko ludzie boksu. Nie? Pamiętajmy cały czas, jak wyglądała pierwsza walka, nie zapominajmy, bo każdy z nas, to jest naturalne, pamięta ten spektakularny uppercut, czyli podbródkowy, który zakończył tą walkę. Oczywiście, że tak. Natomiast no, pamięć jest wybiórcza, pamiętajmy to, co się działo przedtem. Praktycznie po każdym mocniejszym ciosie był wstrząśnięty Aleksander Powietkin albo padał na deski, bo padał dwa razy. To wyglądało, że to jest w ogóle rzeźnia.
Jakoś nie widzę Saszy wygrywającego tę walkę. Wiem, że jest spora część pięściarzy, którzy twierdzą, że będzie dokładnie tak samo, natomiast ja uważam, że to będzie nieco inny Dillian Whyte. Może bardziej bezpiecznie walczący, bo on już wie, co to znaczy zbliżyć się do Powietkina. Wie, bo poczuł. Więc będzie po prostu robił to, co robił w pierwszej walce, czyli po prostu trafiał z odległości i czekać na to, jak te ciosy przyjmować będzie Powietkin. Ja na miejscu Powietkina postawiłbym wszystko na jedną kartę, poszedłbym od początku do przodu. Nie czekałbym na nic tutaj specjalnie, dlatego że naprawdę nie wierzę w to, że on jest przygotowany na 100%. Nie wierzę. Oczywiście słyszymy, że jest. Natomiast zawsze się słyszy, że jest. Słyszeliście kiedykolwiek, żeby pięściarz wychodził na ważną walkę, czy bardzo ważną w tym przypadku, a jego team mówił, nie, no kompletne dno było, zero, nie mogliśmy się przygotować, sparring partnerzy nie przyjechali, jadł hamburgery przez cały czas. No nie słyszeliście. Zawsze wszyscy mówią, że wszystko jest ok, no bo takich rzeczy się nie zdradza. Natomiast ciężko mi sobie wyobrazić, żeby Powietkin mógł zrobić to jeszcze raz. To nie jest niemożliwe. Oczywiście, że to nie jest niemożliwe. Ja stawiam na wysokie zwycięstwo punktowe Dylana Whyte'a albo knockout między 7. a 9. rundą. Tak to widzę. Bardzo chciałbym się mylić. Ci, którzy napiszą mi, jak zawsze są tacy, macie absolutnie prawo do tego, żyjemy w wolnych krajach, że absolutnie jestem pewien w jedną czy w drugą stronę. Zawsze mogę powiedzieć dokładnie to samo. Rozumiem, jeśli jesteś w 100% pewien, zastaw dom, mieszkanie, samochód, pożycz od kumpla i postaw. No, wtedy albo będziesz bardzo dobrze ustawiony, albo trzeba będzie szukać jakiegoś miejsca pod mostem. Taka jest rzeczywistość, jeśli chodzi o sport i to jest piękno tego sportu. To jest walka, na którą czekam zdecydowanie najbardziej. Tak, na marginesie jeszcze Wardley kontra Molina. Zdjęcie tej Moliny. Jak się zastanawialiście, dlaczego Molina zawsze nosi czapki, to po tym zdjęciu widzicie. Nie wiem, nie lubi tej swojej łysiejącej głowy wyraźnie, bo nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałem Molinę bez czapki. W Polsce miał takiego jak z czterech pancernych i pies, zawsze ma czapkę taką czy inną, natomiast tutaj już widzimy, dlaczego Molina się odgraża. Szczerze mówiąc, poza tym, że walczył z Tomaszem Adamkiem, jakoś nie jestem zainteresowany karierą Moliny, dlatego że tej kariery po prostu na tym poważnym poziomie nie ma. Słuchajcie, to by było na tyle. Oglądamy. Nie wiem, czy zrobię jakieś komentarze na gorąco. Prawdopodobnie jak będzie czas.
Boks, patrzę tak do końca maja, to jest tydzień w tydzień prawie piękne rzeczy. No i bardzo dobrze, trzymamy tak. W lecie zwykle wielkich walk się nie robi, więc będzie ta przerwa, bo wiadomo, Igrzyska, Mistrzostwa Europy, ci, którzy organizują walki, to sobie doskonale zdają z tego sprawę, na czym będzie skupiona uwaga odbiorców. Także na razie cieszmy się tym boksem do końca maja. Rzeczy dzieje się bardzo, bardzo wiele. Miejmy nadzieję, bo ja mówię, to jest moja opinia, miejmy nadzieję, że dojdzie do walki Munguia kontra Striczu Sulęcki, przygotowany Striczu Sulęcki. Właściwie miałem w tym momencie skończyć, ale to jest mój vlog. Nikt teraz prądu mi nie wyciągnie. Dlaczego uważam, że to jest walka, którą Striczu Sulęcki przygotowany, mający sparring partnerów, powtarzam jeszcze raz, powinien brać? Dlatego, że nic nie traci. Nawet jeśli by tą walkę przegrał, no to co? No to wraca do Polski i jest w tym samym miejscu, w którym jest dzisiaj. Nic się kompletnie nie zmienia. Striczu Sulęcki to jest taki talent i tak interesująco walczący pięściarz, że czy on wygra z Moliną, przepraszam, nie z Moliną, tylko z Moliną, to podejrzewam, by wygrał, nawet z tym heavyweight. Myślę, że jakby tak dwie rundy go obskoczył, to w trzeciej by sobie poradził. Nawet jak z Munguią przegrał, to co? Niczego to nie zmienia w jego polskim statusie, polskim, na polskich galach. Kompletnie nic. Natomiast no, jeden plus, który widzę, oprócz tego, że Molina naprawdę jest dobrym pięściarzem, że jest super nierównym pięściarzem i przeszedł z niższej kategorii wagowej i ma walki super albo walki słabe, po prostu słabe, gdzie wszystko, co leci w jego stronę, może trafić. Także życzę udanych sparingów tutaj Striczu Sulęckiemu, życzę udanych sparingów na Florydzie. Ciągle nie podana ta walka oficjalnie, ciągle nie podane miejsce. Z tego powodu nie mamy informacji na ten temat, że nie wiadomo jeszcze ciągle, czy to jest Floryda, czy... Nie wiem, czy dzisiaj to się nie ma rozstrzygnąć. Życzę Sulęckiemu, żeby... Jestem fanem Maćka jako pięściarza, to wszyscy wiemy. Natomiast może później odbierzemy. Teraz vlog, przepraszam Was za to. Natomiast wytnie się. Słuchajcie, natomiast chciałbym tej walki. Absolutnie chciałbym tej walki. Uważam, że przygotowany Maciek Sulęcki może dać naprawdę dobrą walkę Jaime Munguii. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.